Nasze życie jest jak droga. Droga, którą idziemy, którą jedziemy, może mieć różną pogodę. Może być pochmurnie, tak jak jest w tej chwili, bo spotykają nas różne troski. Może być słonecznie, o, tak jak teraz wyszło słoneczko, bo wszystko idzie z górki i świetnie się układa. Może też być burzowo, bo spotykają nas rzeczy, które nas zaskakują i bardzo przygniatają. Wreszcie może też być mgliście, bo nie wiemy, co będzie jutro i wszystko wydaje się bez sensu. Niezależnie od tego, jaka pogoda jest obecnie w twoim życiu, w końcu kiedyś droga, którą idziesz, dobiegnie końca. Osiągniesz cel, dobiegniesz do mety. Pytanie, co dalej? Tak więc niezależnie od pogody w twoim życiu, zapraszamy cię serdecznie już w tą sobotę o godzinie 14 na bulwary ustrońskie przy moście wiszącym. A tam będziemy mogli podzielić się z tobą świadectwem tego, jak my poradziliśmy sobie z różnymi sezonami w naszym życiu. Zatem do zobaczenia w sobotę o godzinie 14.